Siemaneczko, taka sytuacja, wyrzucam śmieci, a tutaj trochę książek. Przebiorę ileś książek, być może ktoś będzie chciał z Was na targi staroci. Widzimy się na warsztacie. No i jestem na warsztacie z książkami. Będziemy wyciągać po jednej i o-, posprawdzamy sobie, co to jest i może ktoś z Was będzie zainteresowany. Julian Krzyżanowski, Dzieje literatury polskiej. Stan bardzo dobry. Coś tu więcej. Dobra, można sobie więcej informacji na ten temat znaleźć w internecie. A miałem taką encyklopedię P W N. O, przepraszam. Warunki spartańskie. Nie zawsze tutaj są książki na moim warsztacie. O, chwileczkę. No to może nie będę pokazywał, bo tu są dane. Już wiem, o co chodzi. A tu są dyplomy dla moich sąsiadów. Oboje już niestety nie żyją. I teraz już wiem, skąd pochodzą te książki. Mhm. Czyli ktoś umiera, odchodzi i taka rzecz się dzieje. pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden, Encyklopedia P W N. Mi się zdaje, że takie rzeczy to na targi staroci mogą być dobre. Włączyłem podświetlenie. Nawet jak ktoś po pięć złotych by sprzedał książkę, a jest powiedzmy dwadzieścia książek, to już jest stówka. Tak, to wszystko jest podpisywane. Polski kryzys lata osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Ciekawe, sam sobie chyba poczytam. Stanisław Ryszard Dobrowolski, Saga rodu na Powiślu i na Woli. Który rok?
Warto też sobie sprawdzać. Słuchajcie, to chyba książka z podpisem. Tak. Jak hartowała się stal. Branżowa. Mikołaj Ostrowski. Patrzcie, mały domek na działce. O, zobaczcie, super sprawa, poradniczek dla działkowca. Biblioteka Narodowa, Juliusz Kaden Bandrowski, generał Barcz. Stan? Ok. Literatura polska, a to jest liceum, to podręcznikowy. Ale widzę jeszcze, ktoś coś sobie zaznaczył. Stare zapiski. Niech będzie. Informator działkowca. Krajowa Rada Pracowniczych Ogrodów Działkowych. osiemdziesiąty rok. Kalendarz na swojej działce. Książka się rozsypuje, ale są dni świąteczne, zobaczcie. Wtorek, dwudziestego drugiego lipca, Święto Odrodzenia Polski. E, takie książki stare mają swo-, swoją fajną historię. Fajnie się je czyta, można się fajnych rzeczy też dowiedzieć. O, tu jest jakaś karteczka. Pozwolicie, że sam zobaczę, żeby tu nie ujawnić czegoś. Na starym takim papierze. A powiem wam, że to jest upoważnienie do pobrania renty na poczcie w Zamościu, ale jaki rok? osiemdziesiąty szósty rok. Niech wraca. Konstytucja trzeciego maja. Wydawnictwo lubelskie. Edward drugi. Wydawnictwo Kraków.
Mały Vademecum P R L-u z wycinków gazet podziemnych. Poczytamy sobie coś. Znajdę coś. W samochodzie. Ja... Nie, nie ja. Pierwszy sekretarz P O P zakładu, mianowany członkiem komisji przydzielającej samochody, przyznał sobie samochód z puli zakładowej. Samorząd złożył protest, który został uwzględniony i Gołaszewski otrzymał przydział z puli dyrektora. Fajne. Czasy, które już nie wrócą. Może i dobrze. Klasztor i miłość. A, znowu książka do liceum. Literatura polska, trzecie liceum ogólnokształcące. O, mały przewodnik po Polsce. Bardzo fajnie. Ja mieszkam gdzieś o tu. Czekajcie, co to za kartka jakaś? Lotto. Zobaczcie, stary kupon. Duży lotek. Ekspres. Niech będzie tutaj. Romantyzm. Znam tylko coś z romantyzmu, to o romantyzmie. Czyli romantyzmie dziecko zrobił. Znowu literatura polska. Trzecia liceum. Ekonomia polityczna socjalizmu. O, gruby temat, że tak powiem. Korczak, pamiętniki. Poznań, osiemdziesiąty czwarty rok. I ostatnie, a to są podręczniki e, angielski dla średnio zaawansowanych, lekcja dwa jeden dwa dwa, dziewiętnaście, siedemnaście, osiemnaście, trzynaście, czternaście. No i dobra, pytanie. Czy to w ogóle warto było brać, czy nie? A może kogoś interesują jakieś książeczki, a może ktoś jest zainteresowany całością. Być może to jest takie fajne też uzupełnienie swojej sprzedaży. Tak myślę właśnie, jak ja bym sprzedawał na targach staroci, czy na tych pchlich targach, to zdaje mi się, że chciałbym mieć tyle książek. Bo nawet mówię wam, za trzy cztery złote jedną sprzedać, przy dziesięciu macie czterdzieści złotych, tak? Więc decyzja do was. Jest może ktoś zainteresowany. Mail jest w opisie o mnie na YouTubie. Możemy się dogadać. Wolałem je uratować od zniszczenia, chociaż jak się później przyjrzałem, to jeszcze były dwa takie pudła, puste już. I to były na pewno książki też. Więc to, co zobaczyłem, to już było na pewno przebrane. Ale mówię, jeżeli chcecie, coś Was zainteresowało, może całość, może macie jakieś pomysły, dajcie znać. No ja tego na pewno nie wyrzucę na śmietnik. Pozdrawiam Was. Cześć.